Dziewiąta.
Już zawód dla właściciela psa, który pogryzł dziecko w Wielkopolsce. O tym w wiadomościach na początek. Powiemy też, jak Platforma Obywatelska chce zablokować reformę edukacji. Będzie również Gdańsk, który już za kilkanaście dni otwiera Muzeum drugiej Wojny Światowej. Wiadomości, Tamara Pawlik, zapraszam. Właściciel psa, który pogryzł sześciolatka w wielkopolskim Dubinie z zarzutami, odpowie za bezpośrednie zagrożenie życia i zdrowia. Dziecko ma ciężkie obrażenia. Policja podejrzewa, że wybieg, na którym przebywał pies, był źle zabezpieczony.
Właściciel psa, jak i rodzice byli spokrewnieni. Wszyscy oni zamieszkiwali na wspólnej posesji. Ta posesja była w pewnym rodzaju jak gdyby wygrodzona, była część wyznaczona dla psa i takie ogólne podwórko, gdzie osoby mogły się poruszać. Pies musiał wydostać się ze swojego wybiegu, który był otoczony siatką.
Mówi Beata Jarczewska z policji w Rawiczu. Dziecko do szpitala zostało zabrane śmigłowcem. Nie dla reformy szkolnictwa, mówi Platforma Obywatelska i zbiera podpisy pod wnioskiem o referendum w tej sprawie. Przypomnijmy, reforma minister Zalewskiej ma wejść w życie już pierwszego września. Czy nie za późno na zebranie pół miliona podpisów?
To pytanie do pani minister Zalewskiej, która przygotowywała tą reformę na kolanie, na chybcika. My po prostu reagujemy, chcemy zablokować to, co jest nieprzygotowane. Ta reforma jest nieprzygotowana, bo właśnie była robiona w takim tempie. Trochę jesteśmy zmuszeni do takiego działania szybkiego, no ale i tak zablokujemy tę reformę, zbierzemy te podpisy.
Zapewnia Marcin Kierwiński z P O. Reforma edukacji zakłada likwidację gimnazjów, przywrócenie ośmioklasowej szkoły podstawowej i zmianę podstawy programowej. Co dalej z Polską w Unii Europejskiej? To pytanie coraz częściej pojawia się po tym, jak polski rząd jako jedyny kraj nie poparł Donalda Tuska na stanowisku szefa Rady Europejskiej, a premier Szydło nie podpisała konkluzji unijnego szczytu. Nie powinniśmy się obawiać polexitu. Obecność Polski w Unii Europejskiej nie jest zagrożona, twierdzi były ambasador w Niemczech, Francji i Monako Andrzej Byrt.
W interesie Polski, przez kogokolwiek rządzonej, jest pozostać w Unii Europejskiej. Tego samego zdania zresztą są Polacy, a więc tak zwany popularny suweren. Ogromna większość wypowiedziała się na ten temat i uważa, że nasza obecność w Unii jest korzystna dla Polaków.
Były ambasador uważa, że każda z partii odnotuje, jak ważna jest dla nas obecność we wspólnocie. Muzeum drugiej Wojny Światowej w Gdańsku zostanie otwarte dwudziestego trzeciego marca. Dyrektor placówki poinformował o tym, odbierając nagrodę dla osób zasłużonych dla kultury Gdańska. Choć minister kultury od miesięcy chce pozbyć się dyrektora Pawła Machcewicza, doprowadzając do połączenia muzeum z nowo powołanym Muzeum Westerplatte, to historykowi uda się wytrwać na stanowisku do dnia otwarcia placówki. Wciąż nie znamy bowiem terminu rozprawy w Naczelnym Sądzie Administracyjnym, który sprawdza, czy przepisy pozwalają na połączenie muzeów. Wystawa stała, którą od dwudziestego trzeciego marca będziemy obejrzeć każdy, znajduje się czternaście metrów pod ziemią. Składa się z ponad dwóch tysięcy eksponatów, które podzielone na sekcje opowiadają historię drugiej wojny światowej, głównie z perspektywy cywilów, nie tylko w Polsce, ale na całym świecie.